Cześć, witam Cię po kilku miesiącach nieobecności. Ta nieobecność spowodowana była zimą, okresem zimowym, podczas którego raczej, kiedy jestem na północnej półkuli, nie pedałuję. A w tym odcinku pokażę Ci, jak spędziłem te ostatnie miesiące zeszłego roku. Pokrótce, króciutko przedstawię, mniej więcej ile kilometrów w zeszłym roku zrobiłem. Być może uda mi się narysować również trasę, którą pokonałem w zeszłym roku. No i cóż więcej, nazwano mnie Przemek Leśnicki, a ten kanał nazwałem Reminiscencje z podróży. Zapraszam. Po spotkaniu w okolicach Mount Hood Jennifer i Leroya, Leroy to pies, a dostałem wezwanie od mojego przyjaciela z Kalifornii, dokładnie z Lake Tahoe, Toma, który poprosił mnie o to, abym pomógł mu w jego pracy, w dużym projekcie, który wziął. Zatem wziąłem pociąg i pojechałem do Lake Tahoe. Tam po kilku tygodniach bardzo wytężonej pracy skończyliśmy projekt Toma i zastała nas zima. Szczęśliwym trafem śnieg spadł jedynie w Sierra Nevada, czyli wysoko położonej części Kalifornii, a później miałem możliwość popedałowania znowu. Tym razem a zachodnią częścią Oregonu z powrotem i po raz ponowny w kierunku Portland.
Zdecydowałem się na podróżowanie po raz kolejny w 2022 roku rowerem, ponieważ pogoda zdecydowanie dopisywała. Pomimo że dni były coraz krótsze, a powietrze zimniejsze, noce dłuższe i bardziej wilgotne, wielką radość i satysfakcję sprawiały mi zachody słońca, po prostu podróż, poruszanie się, przemieszczanie się, bo wiedziałem, że przede mną zima. Nie wiedziałem jaka, ale to za chwilę Ci pokażę. Tak mniej więcej wygląda zima w okolicach Portland. Zimy w północno-zachodnim Oregonie nie są śnieżne. Panuje tutaj dosyć mokry, oceaniczny klimat. Wilgotność poraża 95, 98, 100%. Przy zimnie w okolicach 2-5 stopni czyni to zimno straszliwe. No dobra, może nie straszliwe, ale bardzo przejmujące. W trakcie, kiedy padał deszcz, a szczególnie kiedy nie padał deszcz, wychodziłem z Leroyem na pobliską wyspę, na dość długie, godzinne, dwu-, trzygodzinne spacery. Ta wyspa, no ma coś w sobie. Ale wracając do rzeczy. <clears throat> Zimę spędziłem, jak wspomniałem wcześniej, w Portland. I były to naprawdę wspaniałe miesiące. To był naprawdę dobry czas. Uczestniczyłem w życiu rodzinnym, a pomagałem w budowie, trochę pracowałem, dużo czasu poświęcałem na samokształcenie, naukę języków. Dużo czytałem. Były to spacery, były to wędrówki z kempingami, było to również wspinanie. Wracając do rzeczy, do przedstawienia Ci a zeszłorocznych moich, w cudzysłowie to ujmę, osiągnięć. Jak być może pamiętasz z poprzednich odcinków, w zeszłym roku, 2022, swoją wycieczkę po Stanach Zjednoczonych rozpocząłem pod koniec stycznia, jeśli dobrze pamiętam, ale nie pamiętam momentu, w którym tą podróż skończyłem. Albowiem kiedy w Redmond, w Oregon, poznałem David Shaw, No nie wiem, jak już dalej traktować, nie wiem, jak już dalej potraktować dalszą część tej mojej wycieczki. Pozwól, że przedstawię Ci to, co dokonałem w roku 2022. W roku 2022 przejechałem no więcej niż 5252 mile, czyli ponad 8,5 tysiąca kilometrów. Przemierzyłem 13 stanów w Stanach Zjednoczonych. Dużą część trasy, bo około 5 miesięcy, może 6 miesięcy, przejechałem mając kilka dolarów w kieszeni. Jedynie kilka dolarów w kieszeni. Ale co więcej, pcha mnie po więcej. Zapraszam Cię zatem na rok 2023, no bo ja już wycieczkę rozpocząłem. Miło mi, że poświęciłeś, poświęciłaś swój czas na obejrzenie tego odcinka, tego materiału. No i cóż, do zobaczenia w roku 2023. To będzie już Kanada. I do zobaczenia w innym miejscu i w innych okolicznościach. Cześć!